Spotykamy się dzisiaj we wspaniałej okoliczności nadania medali prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy za długoletnie pożycie małżeńskie dwudziestu jeden parom z gminy Namysłów. Piękne, wspaniałe wydarzenie. Złote Gody to zawsze okazja do złożenia najserdeczniejszych życzeń, gratulacji z okazji właśnie tego pięknego jubileuszu, jakim jest pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego, pięćdziesiąt lat bycia razem. dwadzieścia jeden par dzisiaj świętują w gminie Namysłów swój wspaniały jubileusz. Z tej okazji pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia i dalszych sukcesów życiowych, radości z rodziny, wnucząt, a może nawet i prawnuków. I obyśmy się spotykali częściej, równie we wspaniałych okolicznościach.
Szanowni Państwo, dziś mamy po raz kolejny w gminie Namysłów piękny jubileusz. Wręczane są medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Dzisiaj w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej wręczam burmistrz Namysłowa razem z panią wicewojewodą Teresą Barańską. Ja, korzystając z okazji, chciałem za pośrednictwem mediów złożyć najserdeczniejsze życzenia kolejnych długich lat życia w tych szczęśliwych związkach, które mają do tej pory.